G M mamy świeżynkę na rynku, jest to token od Donalda Trumpa, czyli prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jego cena na chwilę obecną to trzydzieści centów i z tego, co podaje tutaj CoinMarketCap, jest to numer dwadzieścia trzy na liście na top sto, e, tokenów z krypto. I mamy Circulating Supply dwadzieścia cztery ponad miliardy, jednak źródła donosiły różne liczby. Niektórzy pięć miliardów, tutaj mamy na CoinGecko, że to było dwadzieścia osiem miliardów, także dokładnie nikt nie wie, jednak to, co komunikował projekt, no to było dwadzieścia cztery, e, i tego powiedzmy się trzymajmy. Więc cena trzydzieści dwa centy i ona układa się w ten sposób, że od godziny token jest na rynku. Tak jak widzimy tutaj M E X C nic za dużo się nie zadziało, ale na tym deksie no to jednak coś już było. No i nie widać, żeby tutaj jakaś obiecująca okazja była, więc nie ma co się za dużo podniecać nad tym, ale myślę, że jeśli by był jakiś zlot i potem zaczęliby claimować, wysyłać to na deksy i ceksy i sprzedawać, no to wtedy jakbyśmy spadli gdzieś tam niżej, niżej, tutaj przykładowo powiedzmy taka jest kreseczka narysowana, no to wtedy może będzie okazja, żeby sobie wejść i potem tą polaunchową pompę jeszcze złapać, bo claimy się odbywają, widać, że wysyłają ludki na ceksy, tokeny, które sklejmowały. Przy okazji bardzo drogi gaz się zrobił na E T H, ponad sto, czyli stare dobre czasy nam się przypomniały. Także jednak coś takiego istnieje jak duży gaz i jest możliwe. Ale pytanie, jak oni się zahedżowali, co oni zrobili wcześniej, może są już usatysfakcjonowani z zarobków swoich, więc to może odbyć się w całkowicie inny sposób, a też sam token nie zrobił nam takiego um, psikusa na rynku, że wyssałby całą płynność, bo widzimy, że tutaj nic się nie zadziało. Bitcoin sobie leci w tym samym sposobie, co leciał, wejdziemy na godzinowe, Ether to sobie podbija góra-dół, czyli to, co się działo już od jakiegoś czasu, bo to nie była ta sytuacja, co z tokenem Trump czy Melania, nie było nagle tak z dupy po prostu ogłoszenia w nocy, że jest wypuszczany token i, i wszyscy sprzedają jak tylko mogą, żeby zdobyć płynność, żeby wrzucić to. No tutaj można było wejść w presale, można było sobie na perpach grać, można było wcześniej sobie jakoś hedge'ować, jakieś gdzieś tam wymieniać się tymi tokenami już przed tym nawet jak był oficjalny launch, więc to jest nic nowego dla rynku, stąd też reakcja rynku jest taka. I nie sądzę, żeby tu jakaś katastrofa się odbyła, że będzie ssanie płynności, więc... Więc tak sytuacja wygląda. Mamy nowy token i od razu wskoczył bardzo wysoko. Oni też posiadają w swoim portfelu dużo stablecoinów, bo to U S D jeden, no to jest stablecoin od właśnie tego projektu, od Trumpów i oni tutaj będą tym maglować, gdzieś tam będą z tym, z tym tokenem urzędować, żenić się, bo płynności nawet są właśnie do tego tokena zrobione na ceksach. A my jeździć, obserwować, tak to mechanik mówi, może będzie okazja, może gdzieś będzie spadek i wtedy będzie można zarobić, ale tu przy tych trzydziestu centach, no to nie, ja przynajmniej nie widzę tutaj jakiejś wielkiej możliwości tego, żeby można było dob-, dobre risk reward wyciągnąć. Więc to jest jeden z głównych newsów dzisiaj, wydarzeń i to jest dopiero od, od chwili na rynku, bo ja nagrywam, to jest po piętnastej, od piętnastej startował na ceksach, o czternastej na deksach, więc, e, świeża sprawa, którą trzeba będzie obserwować. A przechodząc do kolejnych tematów, Zach X T B, ten, który gdzieś tam węszy po blockchainie i widzi, co złego ludzie robią, jakieś projekty, influencerzy i tak dalej, no to wywęszył tutaj adresy ponad dwustu różnych kryptoinfluencerów, którzy współpracowali z jakimś projektem, mieli opłacone posty i wyciekły ich adresy. Także macie tutaj ułożone, wklepiecie to w A I, on wam wyciągnie te dane, nie trzeba przepisywać ten portfel na piechotkę. I kto lubi grzebać po tym blockchainie, kto lubi on-chain, zobaczyć, co się dzieje, gdzieś wejść w Arkham, tam sobie robić klastery, może sfrontranować to, co się dzieje na rynku, bo będziecie widzieli, że na przykład oni dostają na te portfele swoje jakieś tokeny jakiegoś projektu, wiedziecie, że będzie shilling, no to wtedy możecie sobie wejść i wypozycjonować się, żeby złapać ten shill i potem sprzedać sobie te tokeny i jakąś okazję wyciągnąć. Na chwilę obecną ten rynek nie jest aż taki atrakcyjny, żeby nawet z takich rzeczy korzystać, bo ludzie, którzy, których znam, którzy mają dużo, mm, dużo portfeli, duże bazy, no to jednak nie daje to jakiejś wielkiej przewagi. Na chwilę obecną by musiał być większy cuk na rynku, ale jeśli nie macie co robić, no to możecie sobie pogrzebać. Link wrzucę w opisie i tutaj macie całkiem sporo tych materiałów do roboty, więc będzie zabawa. A w międzyczasie, no, miesiąc nam się zamknął na czerwono, a było mówione, że będzie zielony, także oszukali nas, banda decydentów. I tak było w dwa tysiące siedemnastym, dwudziestym pierwszym i powtarzano, że jeśli te będą dwa zielone, to september będzie wrzesień czerwony. No a okazuje się, że mamy na czerwono. I pytanie, czy to jest korekta według, według sezon, sezonowości, no to tutaj powinniśmy dostać coś czerwonego, ale może być inaczej. Może jednak zaskoczy, może jednak wszyscy się mylą i, i będzie na zielono, i będzie jednak jakiś pompik, więc jeździć, obserwować. Q trzy było dla Ethera znakomite, siedemdziesiąt siedem procent, Bitcoin jako tako po japońsku tutaj poleciał i obserwujemy, zobaczymy dalej, co będzie się działo. A C Z z Binance'a, on wyznaczył trzy ostatnie dołki bardzo fajnie i teraz mówi, że znów jest dołek i nie ma co sprzedawać, bo będzie pompować. No na chwilę obecną Bitcoin jest lekko wyżej, ale zaliczył trochę większy dołek. Jak spojrzymy sobie tutaj jednak spadł, potem jeszcze twicie na siedem sto około. No ale kto wie, kto wie, może on tam jakieś wtyki wie, co się święci, więc ufamy mu. <laughs> Znaczy nie ufamy, może wiecie tak dosłownie, ale chcemy po prostu, żeby coś takiego się odbyło. A po drodze tutaj widzimy, jak według ostatnich lat i tej średniej, średniego performance'u powinien E T H sobie radzić mniej więcej w tym roku, bo średni mamy czerwoną kreską, my obecnie lecimy czarną, a tutaj jak w innych latach się działo, więc jeszcze powinniśmy być wyżej. Według tego, co historycznie nam dostarczał rynek. I to jest wykres logarytmiczny, nie każdy go lubi.
Ale, ale no pokazuje, że jeszcze powinniśmy być trochę wyżej. Po drodze staking bardzo dobrze idzie, jest trzydzieści procent prawie już w stakingu Ethera, ale też zmartwienia są, że jest ta kolejka do wypłacania stakingu duża, jednak często pokazują wtedy ten czerwony wykres, ale niebieski wyłączają, więc to wszystko prawie się wyrównuje, więc tutaj nothing burger moim zdaniem nie ma co za dużo się martwić, a po drodze ten O G, który sprzedawał bitcoina przez jakiś czas, wrócił do tego i no już ładnie, ładnie sobie przerzucił tego bitcoina do Ethera, czy nawet jak widzimy te posty co kilka godzin są, że on działa, ma obecnie ponad cztery miliardy w Etherze, także to są duże kwoty i cały czas to wy-, wy-, wymienia. Dużo robił na Hyperliquid i co jest niecodzienną sytuacją, że udostępnia nawet takie informacje ludziom, że tam wrzuca poprzez, poprzez deksy, bo wiecie, jak lubią pogonić trochę ludzie za tymi jawnymi trade'ami i potem wywieźć mogą takie osoby. On ma spot, no to za szybko go nie wywiozą. Jakby dźwignia było to trochę inaczej. No ale ciekawe, że wybrał do tego właśnie Hyperliquid i tak to robi w jawny dosyć sposób. No i czekamy. Korekta na razie trwa. To samo się dzieje, co było przez ostatnie kilka dni. No ale ciekawe jest, jakie by były nasze zachowania, jakbyśmy zobaczyli znów korektę na poziomie jakieś trzydzieści parę procent, co by nam dawało tam poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy. Dywergencja na R S I idzie, cena w górę, a tu R S I w dół, także niebezpiecznie. Sezonowość też, też nas nie rozpieszcza i no ciekawe, co by było. Spadamy na dziewięćdziesiąt, kupujecie dip czy nie? Czy wtedy są głosy, że to koniec, czy jeszcze mamy ostatni dance, czyli risk reward się zgadza, czy robimy podwójny szczyt, tak jak było ostatnie, trochę wyższy drugi. No, to by był duży test. I, i ciekawe, jakby się wszyscy zachowywali, także, e, przemyślcie sobie, jakby co byście zrobili, jakby Bitcoin się znalazł tu, alty wtedy będą za darmo prawdopodobnie. Oczywiście zależy też, co jeszcze będzie S P pięćset robił w tym czasie i giełda tradycyjna, no ale to jest, e, to jest naprawdę bardzo interesujący temat. I zostawiam Wam właśnie, zostawiam Was z tym tematem, e, i dajcie znać, co Wy byście zrobili. Jeśli podobało się, to like i subskrypcja i w opisie znajdziecie link do tego, jak się dostać na Discord. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia.